Kim naprawdę jesteś? Kim naprawdę jesteś?
Sponsorem programu był właściciel sklepu internetowego z modą premium gomez.pl.
Sponsorem programu było Oshi, producent napoju Oshi Vitamin z magnezem i witaminą B6.
Na program zaprosił sponsor, promotor leku na suchy kaszel, Dexapico.
I love my country. Kinder Country. 5 wyselekcjonowanych prażonych zbóż. Mleczne nadzienie i delikatna, pyszna czekolada. I love my country.
Dziś mi się nie chce.
Dziś mi się chce!
Vigor Up to solidna dawka witamin z dodatkiem kakaowca, guarany i yerba mate. Poczuj energię już od pierwszego zastosowania. Vigor Up. Witaminy z energią. Kiedy rodzi się twoje maleństwo, na świat przychodzi także jego mikrobiom, istota odporności. Możesz go wspierać, podając dziecku Estabiom. Mikrobiom rozwija się wraz z twoim dzieckiem. Towarzyszy mu zawsze i wspiera, gdy jego odporność wystawiana jest na próbę. Dlatego jest Estabiom, preparat o wyjątkowym składzie, który wspiera mikrobiom dziecka na każdym etapie jego życia. Estabiom dba o mikrobiom twojego dziecka.
Oglądaj Dzień Dobry TVN. Wprowadź się w dobry nastrój i wygrywaj. Od 18 marca codziennie do zdobycia wspaniałe nagrody. W puli 6 niepowtarzalnych Fiatów 500 Collezione, sprzęt elektroniczny i gotówka. Postaw na Dzień Dobry.
Każdego dnia na całym świecie opony Michelin poddawane są próbie. Michelin tworzy opony, które mają długotrwałe osiągi dzięki wyjątkowej technologii Evergrip. Michelin Primacy 4.
Ela i Ola chętnie pakują ptasie mleczko do nowych opakowań, ale jeszcze chętniej przeprowadzają kontrolę jakości. Ptasie mleczko. Przyjemność smaku w nowym opakowaniu.
Big Brother nocą.
Znajdujemy się między światami, dlatego że za tą ścianą znajduje się świat uczestników programu Big Brother, a za tą ścianą świat realny.
Big Brother nocą. Dziś o 23:15 w siódemce.
W jednym narożniku ja, w drugim
Michael Keaton, Jack Nicholson. Kultowy film Tima Burtona Batman w sobotę o 20:35 w siódemce.
Zapraszamy na super seans.
Jesteś niezgodna. Jeśli tamci się dowiedzą, zabiją mnie. Nie pozwolę na to.
Niezgodna. Super seans w niedzielę o 21:30 w siódemce.
Nie lubisz poniedziałków? Z siódemką na pewno polubisz. Najlepsze polskie filmy. Gwiazdy w popisowych rolach.
Brudny interes. Ale czysty zysk.
Niezapomniane sceny i kultowe dialogi.
Nie chcę mi się z tobą gadać. Za Polskę.
I to się właśnie nazywa patriotyzm.
Kup dowolną kawę MK Cafe i weź udział w loterii. Codziennie do wygrania 3 ekspresy ciśnieniowe MK Cafe Barista. Ten kompaktowy ekspres zmieści się w każdej kuchni. A dzięki kawie rozpieszczalnej MK Cafe Gold może być twój.
Film Borysa Lankosza. Adaptacja bestsellerowej powieści Joanny Bator. Magdalena Cielecka. Marcin Dorociński. Ciemno, prawie noc. W kinach.
Nowy antyperspirant Nivea Black and White Silky Smooth z kojącymi składnikami odżywczymi. Możesz go użyć od razu po goleniu i cieszyć się jedwabiście gładką skórą. Bez alkoholu, bez podrażnień. Przeciw plamom na ubraniach. Nowy antyperspirant Nivea Black and White Silky Smooth.
Unikalny.
Zaskakujący.
Twój własny.
Taki powinien być styl.
Wyraź go z Nivea Black and White Fashion Edition.
Polecamy Marcin Paprocki
i Mariusz Brzozowski.
Nowa pasta Parodontax Complete Protection. Gdy podczas szczotkowania zauważysz ślady krwi, jaką wybierzesz pastę? Taką, która chroni dziąsła? Czy taką, która wzmacnia zęby? Teraz nie musisz już wybierać. Nowa pasta Parodontax Complete Protection zapewnia 8 kluczowych korzyści dla zdrowych dziąseł i mocnych zębów. Pożegnaj problem krwawiących dziąseł dzięki nowej paście Parodontax Complete Protection. Wypróbuj nowy, lepszy smak. Teraz testuj za darmo. Szczegóły na testujparodontax.pl.
Sponsorem programu jest dystrybutor żelu do skóry suchej BioOil.
Sponsorem programu jest właściciel sklepu internetowego z dekoracjami wnętrz na wymiar www.dekoria.pl.
Na program zaprasza sponsor, producent Baron Choco Caps.